Witam Was dzisiaj na moim kanale. Dostaję dużo, dużo pytań odnośnie weekendu majowego, wyjazdów poza Wrocław, ewentualnie we Wrocławiu coś się będzie dziać. Słuchajcie, ja się chciałem Was zaprosić na mm, bicie rekordu Guinnessa we Wrocławiu na wrocławski rynek. Chciałem Wam pokazać, y, pokażę Wam kilka fotek, jakie wygląda, gdzie będzie stać scena i będzie wyglądać. Natomiast pod filmem będziecie mieli link do strony imprez. Informacja, jak, gdzie przyjechać i zobaczycie informację o tej stronie. Będziecie mogli sobie zerknąć. Też chciałbym Was zaprosić na koncert na rynku też. Weźcie ze sobą ukulele, weźcie ze sobą gitarę, weźcie elektryczną, klasyczną, weźcie ze sobą rodzinę, zagrajcie na tej scenie, na, pod sceną, bo na scenie będzie ich pełno muzyków, będzie wielu znanych artystów, będzie Leszek Ciechoński, będzie Borysewicz z Lady Pank, będzie na pewno Włodek Krak, będzie zespołu Włodek Krakus i Aleksander Mrożek, będą wielu znanych. Tak samo z Dżemu będą ludzie, przyjedzie zespół Dżem, Dire Straits i wielu, wielu znakomitych os osób. Też chciałbym Was zaprosić na transmisję online, gdzie będzie na Facebooku Góry so, tfu, na rekordowym Guinnessie będę udostępniał. Mam nadzieję, że widzi, będziecie wiedzieć. Też chciałbym Was zaprosić na koncerty pierwszy, drugi, trzeci maj, ale jeszcze Wam powiem jedną rzecz. Ci, którzy się zarejestrują online, będą mieli certyfikat, nawet jak przyjdą na rynek i będą w kolejce czekać, to dostaną certyfikat. Dzięki temu certyfikatowi będą mogli pójść na koncert ulgowe trzydzieści procent zniżki. Dostaną na przykład na pierwszy Pierwszy weekend majowy, to znaczy pierwszego maja, drugiego maja na trzeciego maja. Wierzcie mi, jest warto być z nami i pobić ten rekord Guinnessa. Chciałbym też Was zaprosić na wyprawę w Góry Sowie. Wcześniej ja zrobiłem na swoim kanale moim pięć części Szlakiem Riese. Jest to takie odcinki, są to Jedlina Zdrój, Pałac Jedlinka, polecam bardzo, Mrikę, Browar Jedlinkę polecam bardzo też, gdzie na piwo zapraszam Was wszystkich, których możecie sobie spróbować. Zapraszam Was też, żeby skorzystać z tego dnia. Tak, jak przyjedziecie, możecie sobie jechać do Zamku Książ, później Kwiaty, przenocować sobie jeden dzień i na drugi dzień na przykład zwiedzić Stolnię Walimskie, Sztolnię Włodarz, Rzeczka i zaproponować Wam następną nocleg, zwiedzić Osówkę i jechać do Srebrnej Góry, do Dijon. Tam naprawdę możecie pojechać. Też zapraszam na moją stronę Góry Sowie Zwiedzanie Turystyka, Wiadomości dla Dolnośląskie i Dolnośląska Turystyka. Pod filmem będziecie mieli zaraz wszystkie informacje, ja Wam tam wszystko pokażę. Pamiętajcie o subskrypcji, pamiętajcie o łapka w górę i o dzwoneczku. Bądźcie ze mną cały czas i myślę, że możecie zagrać z nami na tym rekordzie Guinnessa. Dajmy czadu. Na razie, trzymajcie się.